Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Oliwia Żurawska, Gierszewska. Autokarykatura. Nieznajomy, a jednak znajomy. Zamiast rozmowy Kopernika z Bogiem, lustrzana karykatura Matejki. Gapie spoglądają w odbicie odmienne od wczorajszego, a nowy grymas melancholia życia. Artysta miesza uczucia i pospiesznie wykłada emocje na papier. Ołówkowa satyra zaskakuje ściany domu i jego mieszkańców aż do dzisiaj. Czytał Bogdan Dmowski.